Serwus, ja jestem nairod zero zero siedem i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider. No i słuchajcie, na samym starcie e, chciałem tylko przypomnieć, że byłbym mega, mega wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem dla zasięgu. No i oczywiście, jeżeli jesteście nowi, jeszcze tego kanału nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam do zostawienia tego czerwonego przycisku. No a słuchajcie, teraz już przechodzimy do gry i ogólnie rzecz biorąc mam dla was taką smutną informację, ponieważ niestety em, po, zakończ-, po, po tym jak skończyłem teorię, ostatni odcinek, grałem sobie, znaczy grałem jeszcze trochę na, na samym odcinku, tylko niestety nie nagrało mi się wideo, w sensie, że film był z samym audio, tylko dźwięki, nie było żadnego obrazu niestety, tak, tak, taki bug, no bardzo przepraszam, e, dlatego no niestety tak to wyszło. Mm. E, no i słuchajcie, dotarliśmy do tego miejsca w tym czasie. Na szczęście nic, nic wtedy, nic się specjalnego nie działo, tylko sobie biegliśmy, więc dużo nie straciliście. Na tymczasem odpaliliśmy sobie ognisko i lecimy, lecimy dalej, więc słuchajcie, mm, tutaj jest taki las, w ogóle sobie odpalmy może, proszę bardzo, yy, nasz instynkt przetrwania i coś tu podpowiadało nam, że coś tu znajdziemy. Znaleźliśmy sarnę, która przed nami uciekła. Dobra, biegniemy za sarną.
Oh, God. What's going on here?
Uuu.
Wait. I can use that bow.
Jakiś łucznik niestety został powieszony. Już troszeczkę mu zbrzydła twarzyczka, jak widzieliście. Okej, tędy da się przejść? Coś da się tędy? Nie, to jest bunkier całkowicie zamknięty. E, aby podnieść. O, mamy kołczan. Mamy kołczan. Czekajcie, zdobądź łuk teraz mamy, ale czekajcie, gdzie tu mamy ekwipunek? Możemy sprawdzić gdzieś nasz ekwipunek? Nie, to są tylko jakieś pliki, relikty. Sprzęt, o, jest sprzęt. Dobra, nie, nie mam bladego pojęcia, jak to działa, pewnie się niedługo dowiemy. Trzeba tylko teraz zdobyć y, łuk, łuk, łuk. Da się to tędy wspiąć? Oczywiście, że się da. Teraz przeskoczmy sobie tutaj i przejdźmy sobie tędy. Dobra, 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 dobra. Lara, ładnie, ładnie.
I can do this.
Wiesz co, mogłaś po prostu skoczyć i pociągnąć go za sobą. Jeżeli już, już tak ten, no. Wiadomo, że nikt nie chciałby się z truposzem tak przytulać, no ale już, już, już jedna, już się raz przytulałaś, więc dobra.
Let's see if this thing still works. Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
Okej, można w ten sposób przytrzymać.
The key to using any weapon is focus.
Yy, podczas celowania naciśnij Z, aby przybliżyć.
So hungry. I need to find something to eat.
Aha, no to możemy naprawdę bardzo przybliżać. Ja w ogóle jestem głodny. Okej, aha, i tutaj mamy sloty na bronię. Póki co nie mamy żadnej broni.
Okej, dobra, czekaj, schowaj sobie to póki co, Lara. No i musimy znaleźć, znaleźć pożywienie, bo Lara nasza, jak już powiedziała nam, jest głodna. Niestety w tej grze nie ma napisów, więc jeżeli czegoś nie usłyszycie lub nie zrozumiecie po angielsku, no to tak trochę będzie fail. No ale będę się starała wam może lekko tłumaczyć z tego, co usłyszę i mówić. Czekajcie. Okej, tutaj jest jakaś kolejna rzecz. Tu już coś jest. Czy to jest do zjedzenia? Nie, to jest jakaś książka niestety.
It... It happened again. Private Kosuke. He was on gate duty last night. No one heard anything. And this morning, they found his helmet. Nothing else. No tracks of his leaving, no blood, no shell casings, nothing. The others are talking about Chinese partisans. Maybe even American G Is. Damn fools! They have no idea what's happening here. It is the Oni who stalk us. The restless, evil spirits. They live in the old places of this island. We are trespassers here, and they are watching us, waiting. All these wrecks, the ruins, this entire island is a graveyard. It's only a matter of time. The Oni will come for us.
Eee, tutaj mogliście sobie poczytać, więc wydaje mi się, że póki co tego nie muszę wam wszystkiego mówić do końca. Dobra, ta książka już zniknęła. Eee, no i trzeba zabić pewnie tą sarnę i ją zjeść, bo jesteśmy głodni. Okej, kolejny kołczan. Mamy już dwanaście strzał. Okej, w ogóle ciekawe, czy będziemy mogli wyciągać strzały z, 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 ze zmarłych y, ofiar, które weźmiemy sobie na cel. Mam nadzieję, że tak. E, dobra. Trzecie, no bo ona... No ta sarna niestety uciekła, byłem zbyt, zbyt wolny, że tak to ujmę. Nie umiem strzelać z łuku, niestety. Co zrobić? Czekajcie. Jeszcze żyjesz? No. W końcu! Jen, długo żyłaś, naprawdę. Sarno. Biedna. Eee, straszne to jest, wiem. Ja też nie lubię za bardzo oglądać takich scen, no ale... No, su, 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 typowy łańcuch pokarmowy, powiem tyle.
Dobrze, że zakryli nam to. Jak w Red Dead Redemption, chociaż może jednak nie do końca. No ale nie w, nie, nie w całości pokazują, bo w Red Dead Redemption dwa to naprawdę, naprawdę ostre sceny były oskurowywania zwierząt.
Right, back to camp.
Wróć z mięsem do obozu. Naciśnij Q, aby zbadać otoczenie. A znaczy, spoko.
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Chyba był głos taty. W każdym razie mówi, że nie potrzebujesz żadnych przedmiotów, żeby, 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 żeby znaleźć miejsce do domu, że wystarczy po prostu, że... Yy, Boże, ile strzał przebitych tu ma. Wystarczy po prostu, że będziesz patrzyła na gwiazdy i wtedy znajdziesz miejsce do powrotu do domu. Yy, mogę to wziąć cię, bo mam cię zabrać do, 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 do mojego tego, przepraszam. Chyba nie mogę, wiecie. Mam coś? Nie wiem, nic, czy mógłbym ją, to wziąć. No, mogę to jakoś wziąć? Przepraszam? Hmm. Jaki jest cel? Czekajcie. Cel jest wróć z mięsem do obozu. Jak mam wrócić z mięsem? Jak mam je podnieść? Hmm. Nie, jak mam wziąć to mięso? Czekajcie, może gdzieś tu będzie coś. Czy mógłbym je wziąć? Tu są kolejne strzały. Przydadzą się. O. To może, to można sobie zjeść. Dobra sprawa. Jest coś, co moglibyśmy, moglibyśmy podnieść, dzięki czemu moglibyśmy to mięso prze... To jest kolejna sarna, ale póki co mamy już jedną sarnę. Może prawym przyciskiem myszy? Nie no. Tak łuk z łuku celujemy. Nie. Jak ja mam tą sarnę, przepraszam, wy- użyć, wykorzystać? Hmm. Dobra, wiecie co? Wydaje... Sarna, ja ciebie już nie zamierzam zabić. Zabiłem twoją przyjaciółkę, wystarczy. Jezus, ty agresywna, może jednak cię zabiję, bo jesteś zbyt agresywna. E, wydaje mi się, że nie będę miał jej zabijać w ten sensie, żeby nie będę miał jej brać całej. Chyba, tylko będę musiał... Czekaj, no tu mam obóz nasz. To wydaje mi się, że po prostu... Tak? To jest mój obóz? Chyba tak. E, to wydaje mi się, że po prostu zabrałem tylko y, pojedynczy przedmiot, prawda? Tak? Zaraz sobie zobaczymy.
Naciśnij E, aby otworzyć menu obozu. E, w tym, e, w tym menu P D zdobyte podczas gry może przeznaczyć na opanowywanie nowych umiejętności. H, e, czyli ch- chyba po prostu wzięliśmy jakąś część tej sarny w ten sposób. Ten. Instynkt łowcy, ok. I tu mamy sztuka przetrwania. Zbystrzaj, co to jest? Zdobądź dodatkowe P D dzięki, upraw- zdobądź dzięki uprawianiu zwierząt i odkrywaniu skrytek z żywności. Aha, czyli więcej P D będziemy dostawali. Umysł zbieracza. Przeszukaj gruntowe skrzynie i schowaj, by znaleźć więcej surowców. Co to jest? Aha. Opanuj. Odzyskiwanie strzał. No właśnie, to jest bardzo ważne. Weźmy sobie... Hmm. Najpierw to. A potem sobie więcej P D, ok? Czekajcie, jak to opanować? Opanuj. Czekajcie, jak to opanować? Ta Enter? Tak, Enter. Odzyskiwanie strzału. Dobra. Okej, teraz możemy sobie odzyskiwać strzały. No i będę, jak zdobędziemy kolejne punkty P D, będziemy mogli sobie jeszcze ulepszyć na przykład zdobywanie P D i tego typu rzeczy. Eee, łowy ulepszenia, aha. Dobra. Obóz. I tu mamy umiejętności, co dalej mamy? Tutaj mamy niedostępne i niedostępne. Mm, mamy współrzędne położenia, dobra.
This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
Roth!
Lara!
You're alive!
Easy, easy. Are you okay? What happened?
I remember the beach. And then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Oh, God. Where are you now, Lara? Are you safe?
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me. I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
<sighs> Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Keep moving.
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on.
Okay.
Podsumowując, ogólnie rzecz biorąc, e, jakby to powiedzieć, w końcu skontaktowaliśmy się z, z naszym przyjacielem, tak? Eee, czy tam nawet bardziej niż przyjacielem, bo ja do końca nie wiem w ogóle, czy to, czy to jest przyjaciel, czy kto, sorry, jeżeli się nie ogarniam, ale tutaj nie zdążyłem niestety się z tego wywnioskować.
Music.
Natomiast jest chamem i po prostu nie chce nam pomóc, no co tu zrobić? Eee, no i, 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 eee, no i musimy sobie tutaj dać radę, więc w każdym razie to jest menu obozu, tutaj nic już większego nie znajdziemy. Dziennik Lary. Mamy dziennik Lary, spoko. Zestaw rozpoczęty. Okej, okej. E, właściwie teraz tak naprawdę co mam zrobić? E, znajdź wyjście z lasu. No, hmm, musimy znaleźć wyjście z lasu. No to w takim razie możemy sobie tędy po prostu poleść, e, żeby dowiedzieć się, gdzie możemy dalej pójść, gdzie możemy dalej zajść. Mm. Też w sumie taka fajna sprawa jest... Co?
Hello? Hello?
Patrzcie, że to było zamknięte, teraz jest otwarte.
Is someone there? This could be a way through. Damn it.
Naciśnij shift, żeby zeskoczyć. Chwyć się drabiny. Kucnij, okej? To może lepiej nie zeskakiwać, tylko sobie zejść lepiej po prostu. Okej, zobaczymy, co tam będzie.
What are these markings?
Okej. Jezu, głęboko tu trochę. <laughs> Wiesz co, jak na to, że tak się zestrachałaś, to ja bym tutaj nie wchodził, skoro taka strachliwa jesteś, powiem.
What am I doing?
Myślicie, że to prawdziwe czaski, czy jakieś sztuczne? Chyba prawdziwe.
Oh God, this is insane.
To jest takie niesamowite. Nie wiem, czy ochoty aktualnie podpalać, czy możliwe, że czyjegoś domu. Nie wiadomo, czy to jest dobry dom, czy zły dom.
Zamknięte. Naciskaj wielokrotnie, aby wyważyć.
Need something to pry this open.
Potrzebujesz dodatkowego ekwipunku.
Need something to pry this open.
Tylko jak zdobyć ten dodatkowy ekwipunek? Tutaj coś jest?
This traditional Noh mask represents a hateful woman in the guise of a demon.
Mhm. Maska jakiegoś demona. Maska... Yy, przez... No to ciekawe.
There are traces of white paint on the inside. Whoever used this mask was of noble birth.
Fajna maska, powiem wam tak. No dobra. Dalej, czy coś znajdziemy więcej? Bo przydałoby się to otworzyć. Nie no, musimy to... Musimy to ewidentnie podpalić. No innej możliwości niestety nie ma. Musimy to podpalić, żeby tutaj otrzymać przejście. Tutaj, o, dokładnie. Tutaj kolejne czaszki. No gość był ewidentnie psychiczny. Ten, kto tu mieszka. Ludzkie czy nieludzkie? Oby nie ludzkie. Ale raczej jakieś bydlę, bydlęcie. Czekan. Zrobiliśmy czekan. Magnetofon ma. Czy aby... Aby wyważyć. Dobra. Akurat te drzwi nie musieliśmy wyważyć, ale te już jak najbardziej musimy. Dobra. Lecimy dalej. Co to za miejsce? Bardzo ciekawe. No dobra, i nieciekawe, ja bym tu się nie chciał znaleźć, ale wiecie. Mam tu wyjście. Ciekawe tylko, gdzie nas to wyjście zaprowadzi. Nie możesz iść normalnie, tylko tak skakać jako, jak dzbaneiro? Okej. To jest jakaś sieć bunkrów. Dziwnych bardzo.
Hold on, let me find out. Sam?
There is someone.
Did you get that?
Got it.
We have a fire. Look for the smoke.
We're on our way.
Lara, you made it. Sam, thank goodness.
Um, surprise. It's okay. He's one of us.
Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy. We just spoke to your crew. They're on their way.
Look, he bandaged my foot.
<laughs> Oh, it was the least I could do. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade. Not really cut out for island life, I'm afraid. <laughs>
Sweetie, you look exhausted. Sit down.
Yeah.
Sam here was just telling me about the Sun Queen.
Right, Himiko.
Can you tell me more? I'm intrigued.
Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan.
She loves telling this story.
Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful. Legend says she had shamanistic powers.
And this is where she loses me.
Well, there's always some truth to myths.
She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds into battle, laying waste to all who opposed them. They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond.
But what happened to her?
Sam? Matthias? Sam! Sam!
Auć. Dobra, teraz survival. Survival challenge. Ciekawe, czy damy radę się... Nie możemy użyć instynktu przetrwania, bo jesteśmy... S... Jeden póki co już jest martwy. Ale tu będzie tragedia. Ile mam jeszcze strzał, tego nie wiem. Bo jesteśmy tak spanikowani, że nasza Lara nie potrafi tego aktualnie sprawdzić.
Dobra, to wszyscy? Bo tak, albo jeszcze zaraz jakiś wyskoczy, zaraz się zobaczymy. Dawaj, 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 otwieraj to, otwieraj, ale sam się jeszcze niepokój.
Over here! Reyes!
Let go.
It's good to see you, little bird.
I'm so glad you're here. Is Sam with you?
She was with you.
She was here with that man, Matthias. But I passed out. When I woke up, they were both gone.
You girls shouldn't go wandering off.
We need to find them.
Uh, wait, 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 wait. What about Roth?
Okay, let's split up. One of us go with Lara and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam.
I'll go with her.
No, no, let, uh, let me.
You know how to use one of these?
It's, it's been a while. It, it's all coming back to me.
Get to Roth. We'll find Sam and this Matthias guy.
Nie wiem, czemu coś mi tu nie pasuje, ale
You gonna be okay?
Yes, I probably just need to rest for a few minutes.
może, może jednak pasuje. Zobaczymy sami, jak się to potoczy dalej.
You sit, uh, you sit here. I'll, uh, <clears throat> I'll check up ahead.
Okay. Not so bad.
E, ogólnie rzecz biorąc, em, mm, wyjaśnię pokrótce, co tu się działo. Jakby to powiedzieć, em, spotkaliśmy naszą przyjaciółkę, która nagle zniknęła. Nie wiadomo, czy w ogóle istniała, czy nie. Nie wiemy, czy w ogóle ci tu istnieli, czy to tylko jakieś halucynacje w ogóle, ja, ja naprawdę nie wiem. E, nikt tego nie wie. E, no ale w każdym razie mm, ta, ta dziewczyna, która tam nam zniknęła wraz z tym gościem, e, opowiedzieli nam historię, która w sumie była bardzo podobna do historii, jakby to powiedzieć może, mm, do historii z, z najnowszej, najnowszego filmu właśnie Tomb Raider, no ponieważ y, tak jak już jest, to tak filmy są na podstawie gier, taka jest prawda, to nie giery są na podstawie filmów, pamiętajcie, tylko filmy są na podstawie gier, no serio, ja, ja, ja was nie, nie kłamię. E, no i tu jest coś, e, coś podobnego, tak, tutaj też jest Himiko, która ma podobne moce, tylko wiadomo, fabuła jest trochę inna. No i ogólnie rzecz biorąc, to by chyba było już na tyle w dzisiejszym materiale, ponieważ y, troszeczkę sobie tutaj już pobiegaliśmy. Więc dziękuję wam serdecznie tutaj za oglądanie. Jeżeli komuś się ten film spodobał, a wciąż łapki w górę nie zostawił, to serdecznie zapraszam e, do zostawienia. No i oczywiście, jeżeli jesteście nowi i jeszcze nie subskrybujecie kanału, a wydaje się wam, że opłaca się to zrobić, to ja wam mówię, że naprawdę się opłaca.
E, mamy dodatkowe kołczany. No i mamy, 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 nie wiem, ile mamy strzał, czekajcie. Mam dwadzieścia strzał. dwadzieścia strzał to zawsze spoko sprawa. Eee, no i to w sumie tyle. Czy mamy jakieś dodatkowe umiejętności do odpalenia, do y, zdobycia? Halo, enter? Tak, enter. Nie, nie mamy żadnych na razie nowych umiejętności. Eee, no tak więc co, dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia już w następnych odcinkach. Cześć!